Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, a dziś przed nami odcinek wyjątkowy, ponieważ ukazuje się on właśnie na chwilę przed czasem świątecznym i będzie on dotyczył sprawy, która działa się w dosłownie takim samym okresie roku, czyli okresie przed, w trakcie i poświątecznym. Jest to sprawa dosyć trudna, dodatkowo w Stanach Zjednoczonych szeroko znana, bo chyba tak wielkiej masakry świątecznej, o ile takiego sformułowania mogę użyć, ten kraj nigdy wcześniej ani nigdy później nie widział. Ten odcinek jest też wyjątkowy z jeszcze jednego względu, ponieważ postanowiłam, że będzie miał on wyjątkową oprawę muzyczną. Także jeżeli wszystko się udało, jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to mam nadzieję, że właśnie w tym momencie słyszymy się w tej oto wyjątkowej formie. Jeśli Wam się podoba, dajcie znać w komentarzach. A my tymczasem, już nie przedłużając, zaczynamy. Ronald Gene Simmons urodził się 15 lipca 1940 roku w Chicago w stanie Illinois. Jego rodzicami byli Loretta oraz William Simmons. Gdy Ronald miał 13 lat, jego ojciec odszedł z powodu udaru mózgu, a zaledwie w ciągu roku jego matka wyszła za mąż ponownie i tym razem jej wybrankiem był również William, ale na nazwisko miał on Griffin i pracował on jako cywilny inżynier dla armii. W związku z charakterem pracy ojczyma rodzina przenosiła się często z jednego miasta do drugiego, a Ronald nie zaznał przez to żadnej stabilności. Nie było więc to żadnym zdziwieniem, gdy 15 września 1957 roku zaledwie 17-letni Ronald oznajmił, że rzuca on szkołę i wstępuje do marynarki wojennej. Po raz pierwszy stacjonował on w Naval Station w Bremerton w Waszyngtonie i to właśnie tam poznał Rebekę Becky Ulibarri, którą postanowił poślubić 9 lipca 1960 roku w stanie Nowy Meksyk. Ronald miał wtedy zaledwie 20 lat. W ciągu następnych 18 lat para doczekała się 7 pociech.
W roku 1963, a więc zaledwie 3 lata po zawarciu małżeństwa, Ronald opuścił marynarkę wojenną, a około 2 lata później dołączył do sił powietrznych. Podczas swojej ponad 20-letniej kariery wojskowej Ronald Simmons był odznaczany wiele razy, między innymi Wstęgą Sił Powietrznych za doskonałą celność, Brązową Gwiazdą czy też Krzyżem Galanteryjnym Republiki Wietnamu. 30 listopada 1979 roku Simmons przeszedł na emeryturę w randze starszego sierżanta. Miał on wtedy 39 lat. Mieszkał wtedy w Cloudcroft w stanie Nowy Meksyk. Mieszkańcy tego miasteczka zapamiętali go jako osobę, której większość mieszkańców się niestety bała. Podobno cały czas trzymał w dłoni jakiś napój procentowy, a w swoim domu miał jeden mały pokój, w którym przez cały czas przebywał. Ten pokój miał być ciemny, wydawać się straszny, a także nie do końca dobrze pachnieć. Tak to przynajmniej wygląda we wspomnieniach przyjaciela jednej z jego najstarszych córek. Niezależnie od tego, jak Simmonsa postrzegano, w kwietniu w 1981 roku zaczął on mieć poważne kłopoty, ponieważ zainteresował się nim Departament Opieki Społecznej stanu Nowy Meksyk. Podobno ktoś widział, jak Simmons całował się namiętnie na podjeździe swojego domu ze swoją 17-letnią córką Sheilą. Ponadto Sheila, która również nie mogła wytrzymać tej sytuacji, poszła do doradcy szkolnego, któremu przyznała się, że jest ona w ciąży ze swoim ojcem. I choć zarzuty w tej sprawie zostały wniesione, została ona ostatecznie umorzona, ponieważ gdy sprawa wyszła na jaw, to cała rodzina rozpłynęła się w powietrzu. Aby uniknąć zatrzymania, Simmons postanowił uciec do innego stanu i tak, rodzina najpierw zamieszkała w Ward w stanie Arkansas, a następnie przenieśli się w tym samym stanie do Dover. Było to latem 1983 roku. Zamieszkali oni jakieś 15 mil za miastem, w odległym i gęsto zalesionym obszarze. Ich dom znajdował się na końcu nieutwardzanej drogi z czerwonej gliny, w której znajdowało się bardzo dużo kolejn. A dom to też takie słowo na wyrost, ponieważ ich miejsce zamieszkania składało się z dwóch dosyć pokaźnych, ale starych przyczep mieszkalnych, które zostały połączone. Całość za to była zabarykadowana jak forteca, blokami żużlowymi, a także drutem kolczastym.
Przed tą całą fortecą znajdowało się kilka znaków z dużym napisem, który głosił zakaz wstępu. Zresztą często i tak nie miewali gości, ponieważ gliniana droga, która prowadziła do domu, była bardzo zrujnowana i szczególnie gdy pogoda była dosyć wilgotna, droga stawała się mokra i śliska, co sprawiało, że pokonanie jej było znacznie utrudnione. Podwórko zaś, na którym dzieci miały obowiązek kosić trawę, było pokryte stosami różnych śmieci. Jednak Simmons nie zgadzał się, aby je wyrzucić, ponieważ twierdził, że są to raczej materiały budowlane. Oprócz tego stało też tam kilka starych, w części już zezłomowanych samochodów, które znajdowały się na różnych etapach rozbiórki. Na podwórku znajdowało się też kilka wychodków, ponieważ niestety, ale w połączonych przyczepach, które Simmons nazywał szumnie domem, nie było ani kanalizacji, ani wody bieżącej. Samo miasteczko Dover, w okolicy którego mieszkała rodzina, było dosyć małe, ponieważ jego powierzchnia to było zaledwie niecałe 2 mile kwadratowe. W miasteczku mieszkało 329 osób, w tym było to 529 gospodarstw domowych i około 372 rodzin. A wśród nich jedna, wydaje się, że do tej pory niezauważona, rodzina Simmonsów. Ich dzieci uczęszczały do szkoły publicznej, zaś żona Ronalda często była widziana w lokalnym kościele. Sam Ronald pracował, chwytając się wielu różnych prac w pobliskim miasteczku Russellville. Pomijając dosyć wymagające warunki mieszkaniowe, dzieciństwo dzieci Simmonsów nie było łatwe, ponieważ dzieciom w wieku szkolnym nigdy nie pozwalano uczestniczyć w żadnych uroczystościach szkolnych czy też wycieczkach. Dzieci nie mogły zapraszać kolegów i koleżanek do domu, a także same nie mogły się wybierać czy to na imprezy urodzinowe, czy na piżama party do dzieci z klasy. Jednakże mimo tej całej osobliwości, mimo tego całego wycofania, gdy potem przeprowadzono śledztwo w sprawie ewentualnych zaniedbań w stronę dzieci Simmonsów, nie doszukano się niczego niepokojącego, ponieważ zgodnie z różnymi rozmowami, które przeprowadzono na temat tego, jakie te dzieci były, okazało się, że raczej wszystko było z nimi w porządku. Zawsze przychodziły czyste, nie miały poniszczonych ubrań, miały drugie śniadanie do szkoły, frekwencję znakomitą. Co prawda żadne z tych dzieci nie wyróżniało się jakoś wyjątkowo w nauce, ale i też żadne większych problemów z nauką nie miało. W związku z tym, jeżeli chodzi o to, co urzędników interesuje najbardziej, wszystkie kryteria dobrostanu dziecka zostały raczej spełnione. Mimo tego, że w aktach szkolnych nie odnaleziono żadnych zapisków sugerujących problemy wychowawcze czy też jakieś pomniejsze występki dzieci, Wydaje się dziwne, że nauczyciele, kiedy byli pytani o dzieci Simmonsów, nie pamiętali tych dzieci zbyt dobrze. Wydaje się to wręcz niemożliwe, ponieważ uczęszczały one do dosyć małej, miasteczkowej szkoły, gdzie każdy znał każdego. Być może jednak były na tyle niepozorne, że nie zapisały się w pamięci nauczycieli. O ile życie dzieci było raczej wzorowe, przynajmniej w ocenie urzędników, tak wiadomo, że żona Simmonsa, Rebeka, próbowała go kilkakrotnie opuścić. Różni świadkowie, z którymi potem przeprowadzono rozmowy, twierdzili, że wielokrotnie widzieli siniaki na jej ciele, na twarzy i przedramionach, jednak sama Rebeka, mimo tego, że chciała opuścić męża, przypuszczalnej krzywdy, jaka działa jej się w domu, nigdzie oficjalnie nie zgłaszała. Zresztą kontakt z ewentualnymi funkcjonariuszami w momencie potrzeby był nawet utrudniony, ponieważ w ich domu nie było telefonu. Nie otrzymywali oni też poczty, ani również nie wysyłali oni poczty z ich wiejskiej skrzynki przy podjeździe. No dobrze, ale z czego tak naprawdę utrzymywała się ta rodzina? Jak już wcześniej wspomniałam, Ronald Simmons wykonywał szereg niskopłatnych prac w pobliskim mieście Russellville. Niedługo przed tragicznymi wydarzeniami, które będę zresztą za chwilę omawiać, Ronald zrezygnował ze swojej pracy w Sinclair Minimart, czyli sklepie spożywczym, gdzie spędził około 1,5 roku. Zaczął tam pracować po tym, gdy został wydalony z pracy w Woodline Motor Freight, gdzie piastował stanowisko urzędnika do spraw księgowości. Zwolniono go, ponieważ pojawiło się zbyt wiele doniesień o niewłaściwej formie zalotów w stronę żeńskich pracownic. Natomiast z supermarketu Sinclair Minimart Ronald zwolnił się sam i było to 18 grudnia 1987 roku. Najprawdopodobniej w tamtym czasie podjął on już ostateczną decyzję o tym, aby w okresie okołoświątecznym odebrać życie całej swojej rodzinie, a także zemścić się na wszystkich, którzy w życiu wyrządzili mu krzywdę. Morderczy szał rozpoczął się rankiem 22 grudnia. Wtedy to Ronald odebrał życie swojej żonie Rebece, która w tamtej chwili miała 46 lat, oraz swojemu najstarszemu synowi, który zresztą odziedziczył po nim jego drugie imię, czyli Gene. Do obojga Ronald oddał celny strzał. W domu znajdowała się jeszcze jego 3-letnia wnuczka Barbara, której życie odebrał poprzez uduszenie.
Następnie Ronald wrzucił 3 ciała do dziury w ziemi, do której wykopania wcześniej zmusił swoje dzieci. Ta dziura najprawdopodobniej miała być trzecią zewnętrzną latryną dla rodziny albo po prostu zbiornikiem, który miał pełnić funkcję szamba. Uporawszy się z tą częścią domowników, którzy akurat znajdowali się w domu, Ronald zrobił sobie przerwę i postanowił poczekać, aż reszta jego dzieci, które wciąż z nim mieszkały, wróci ze szkoły. Po południu w domu zjawiła się 17-letnia Loretta, 14-letni Eddie, 11-letnia Marianne i 8-letnia Becky. Nie chcąc spłoszyć dzieci, Ronald postanowił z każdym z nich rozprawić się oddzielnie. Mężczyzna postanowił skusić dzieci, że jakoby kupił im prezent świąteczny, jednak każdemu z nich ten prezent chce wręczyć na osobności. I tak najpierw zwabił za dom 17-letnią Loretę, którą następnie utopił w beczce, która zbierała normalnie deszczówkę. Następnie zawołał Ediego, potem Marianne i na końcu Becky. Każde z nich straciło życie dokładnie w ten sam sposób. Ciała czwórki swoich dzieci następnie wrzucił, jak i wcześniejsze 3 ciała osób, którym odebrał życie, do dziury, która miała służyć za wychodek, a następnie zarządził sobie malutką przerwę. Najprawdopodobniej funkcjonował on normalnie w domu ze świadomością, że ciała jego najbliższych leżą w wychodku aż do południa 26 grudnia, kiedy w odwiedziny w związku z okresem świątecznym przyjechali pozostali członkowie rodziny. Pierwszymi, którzy zjawili się na miejscu, był jego syn Billy, który miał 23 lata, i jego żona Renata, która miała 21 lat. Przyjechali oni z Dallas ze swoim zaledwie 22-miesięcznym synkiem o imieniu Trey. Małżeństwo straciło życie w wyniku kul oddanych w ich stronę, natomiast ich synek, podobnie jak i dzieci Ronalda, został utopiony w beczce. Następnie Ronald postanowił przykryć Billy'ego oraz Renatę ich płaszczami oraz pościelą, natomiast małego Treya, a właściwie jego ciało, wrzucił do bagażnika samochodu, którym przyjechali, a następnie samochód ten porzucił w chaszczach za domem. Niecałą godzinę później na miejscu zjawiła się jego najstarsza córka, Sheila, która w tamtym momencie miała 24 lata. I mimo tego, że posiadała ona rzeczywiście, jak się potem okazało, dziecko z kazirodczego związku ze swoim ojcem, była to 7-letnia Sylwia Gay, to udało jej się ułożyć życie na nowo i Sheila miała męża. Był to 30-letni Dennis McNulty, z którym również miała dziecko i był to zaledwie 21-miesięczny Michael.
Gdy rodzina zawitała w domu rodzinnym Sheili, spotkało ich to, co wcześniej spotkało rodzinę brata dziewczyny. To znaczy dorosłym odebrano życie w ten bardziej brutalny sposób, natomiast wystraszone dzieci zostały zabrane przez dziadka w stronę beczek z deszczówką, gdzie następnie zostały one utopione. Ronald ułożył ciała swojej rodziny w salonie w schludnych rzędach. Swoje ofiary przykrył ich płaszczami, gdy to nie starczało, to posiłkował się też pościelą. Jedyny wyjątek spotkał ciało Sheili, która została umieszczona w centralnym miejscu na chorym piedestale, to jest na stole w jadalni, i została okryta obrusem świątecznym. Był to najlepszy obrus, jaki posiadano w domu i jej matka wyjmowała go tylko na święta. Ciało malutkiego Michaela oraz ciało wspólnej córki Ronalda wraz z Sheilą, tak jak i wcześniej ciało Trey, zostało owinięte w folię, a następnie umieszczone w bagażniku samochodu rodzinnego, który został porzucony w krzakach gdzieś na tyle posesji. Podobno Ronald namoczył wszystkie ciała w nafcie, tak aby nieco przeciwdziałać nieprzyjemnemu zapachowi i też ewentualnie, przynajmniej taki był jego tok rozumowania, nie kusić zwierzyny, która chciałaby się zgromadzić w tej okolicy, aby nieco używać na mięsie jego najbliższych. Po tych strasznych czynach, których dokonał Ronald, postanowił on pojechać do Russellville, gdzie zatrzymał się w sklepie o nazwie Sears i odebrał prezenty świąteczne, które zostały już wcześniej zamówione, ale jednak nie dotarły przed świętami, dlatego postanowił to zrobić drugiego dnia świąt. Później pojechał on do lokalnego pubu, gdzie zamówił sobie napój procentowy, po czym jak gdyby nigdy nic wrócił do domu i następnie spędzał on czas w salonie pośród ciał, które rozłożył w tak teatralny sposób. W tak makabrycznym otoczeniu spędził on cały weekend. W poniedziałek 28 grudnia 1987 roku Ronald Simmons pojechał samochodem, który należał do jego najstarszego syna do Russellville. Tam wstąpił do Walmartu, gdzie kupił drugą broń, a następnie udał się do kancelarii prawnej Peel, Eddy and Gibbons. Po wejściu do budynku odebrał on życie recepcjonistce, która nazywała się Katie Cribbins-Kendrick. Najprawdopodobniej chodziło tutaj o zawód miłosny, ponieważ Ronald miał jakieś awanse w stronę Katie, jednak ta konsekwentnie go odrzucała.
Następnie Ronald udał się do Taylor Oil Company, gdzie chciał zastać Russella Rusty'ego Taylora, który był nie tylko udziałowcem w Taylor Oil Company, jak można się zorientować po nazwisku, ale także właścicielem Sinclair Minimart, czyli sklepu spożywczego, gdzie przez ostatnie 1,5 roku pracował Ronald. Plan Ronalda jednak nie powiódł się, ponieważ zranił on tylko Russella, natomiast niestety odebrał on życie J.D. Jimowi Chaffinowi, który znajdował się na miejscu. Był to strażak, który dorabiał sobie jako kierowca ciężarówki na pół etatu w Taylor Oil Company. Simmons celował też w innego pracownika firmy, jednak chybił tuż przed wyjściem z budynku. Następnie Ronald udał się do swojego ostatniego miejsca pracy, czyli Sinclair Minimart, gdzie udało mu się zranić Robertę Woolery, a także Davida Saliera. Ostatnim przystankiem mężczyzny była firma Woodline Motor Freight, gdzie wcześniej piastował stanowisko urzędnika do spraw księgowości. Odnalazł tam swoją byłą przełożoną Joyce, a następnie zranił ją zarówno w głowę, jak i klatkę piersiową. Następnie postanowił wziąć zakładniczkę. Była to Vicky Jackson. Ta miała zaprowadzić go do biura komputerowego, a z tego biura następnie, zgodnie z instrukcją mężczyzny, zadzwonić po funkcjonariuszy. Podobno miał on powiedzieć Vicky Jackson, że przyszedłem zrobić to, co chciałem zrobić. To już koniec. Mam wszystkich, którzy chcieli mnie skrzywdzić. Mówi się, że gdy policja wpadła do biura, zastała go, gdy siedział wygodnie rozłożony w fotelu i rozmawiał na jakieś nieznaczące tematy wraz z przerażoną Vicky Jackson. Ronald Gene Simmons został wysłany do szpitala stanowego w Little Rock w Arkansas, aby ocenić jego stan psychiczny i poczytalność. Zadaniem tym miał zająć się dr Irving Kuo. Ten z kolei stwierdził, że Simmons jest zdrowy na umyśle i jest w stanie stanąć przed sądem i odpowiedzieć za swoje czyny. Jego sprawę rozbito na dwa procesy. I w ten sposób Ronald został najpierw uznany winnym odebrania życia Kendrick oraz Chaffinowi i 16 maja 1988 roku skazano go na odebranie życia przez śmiertelny zastrzyk oraz 147 lat. Następnie Simmons został uznany winnym innych 14 zarzutów odebrania życia członkom jego rodziny i wyrok w tej sprawie zapadł 10 lutego 1989 roku. Nie był zresztą inny niż wyrok poprzedni.
Co ciekawe, podczas posiedzenia w tej sprawie przedstawiono bardzo interesujący dowód. Był to niedatowany list, który został odnaleziony w skrzynce depozytowej w banku w Russellville już po zatrzymaniu Simmonsa. Ten list zdawał się wskazywać na bardzo silny związek na zasadzie miłości oraz nienawiści pomiędzy Simmonsem oraz jego córką Sheilą. Jednak dokładna treść listu nie jest już dzisiaj znana, dlatego wam jej nie przytoczę. Natomiast wiadomo, że po tym, gdy sędzia uznał list za godny dopuszczenia jako dowód w sprawie, Simmons postanowił zaatakować osobę odpowiedzialną za przedstawienie tego listu. Był to chyba najprawdopodobniej prokurator i wywiązała się bójka na sali sądowej. Zresztą sam Simmons zdołał uderzyć tego urzędnika, tę osobę w twarz, a następnie bezskutecznie również próbował zdobyć jakąś inną broń. Jednak nie udało mu się jej zagarnąć z paska, który miał na sobie strażnik. Simmons został obezwładniony, a następnie wyprowadzony w kajdankach z sali. Jak się zapewne domyślacie, również drugi proces zakończył się wyrokiem, który skazywał Simmonsa na odebranie życia przez śmiertelny zastrzyk. Należy tutaj zaznaczyć, że Simmons zarówno po pierwszej, jak i po drugiej rozprawie odmówił wszelkich apelacji i odwoływania się od wyroku, przez co, gdy już był on w celi śmierci, stanowił nie lada problem. Okazuje się, że inni współosadzeni czyhali na jego życie i bardzo chcieli zrobić mu krzywdę, ponieważ uważali, że to przedziwne posunięcie związane z brakiem apelacji sprawia, że ich szanse w ich sprawach, w których oni apelacje składają, dramatycznie spadają w związku z tym, że Simmons takiej apelacji nie chce. I co najgorsze chyba w tej sprawie, można uznać, jeżeli się nie zagłębi w źródła z nią związane, że skoro Simmons nie chciał apelacji, to może rzeczywiście jakieś wyrzuty sumienia, jakieś chociaż minimalne ludzkie odczucia w nim się obudziły i postanowił on bez uciekania od odpowiedzialności stawić czoła konsekwencjom swoich czynów. Można by spróbować tak przypuszczać, ale prawda była taka, że Simmons doskonale wypowiedział się, <laughs> dlaczego nie chce apelować od tego wyroku. Zresztą była nawet sprawa sądowa, która miała podważyć jego w ogóle możliwość do podjęcia takiej decyzji.
Ponieważ jego współosadzony nie zgadzał się z tym, że on nie chce apelować i rzeczywiście taką sprawę, która miała zbadać, czy w ogóle tak można zrobić, rzeczywiście ten współosadzony wniósł. I okazało się, że po różnych badaniach stwierdzono, że Ronald Simmons rzeczywiście jest w pełni władz umysłowych, aby taką decyzję podjąć i ma do niej prawo. W związku z tym nikt do dalszej apelacji zmusić go nie mógł. A dlaczego Simmons nie chciał apelować? Uznał on, że utrata życia jest mniejszą męką niż siedzenie w zamknięciu do końca swoich dni, których jeszcze być może kilkadziesiąt lat miał przed sobą. I jest to właśnie jeden z bardzo ciekawych argumentów dla ludzi, którzy zastanawiają się, czy są za, czy przeciwko karze wymierzanej przez śmiertelny zastrzyk. Ponieważ pomijając na przykład argument o pomyłkach, których cofnąć się nie da, to często też osoby, które na przykład popierają jednak taki sposób wymierzania sprawiedliwości, mogą nie brać pod uwagę, że jako kara, taka kara jest karą przyjemniejszą dla skazanego niż dożycie swoich dni w zamknięciu w niekomfortowych warunkach. I z tą myślą, z tą refleksją myślę, że Was zostawię. Dodam jeszcze tylko, że sam Ronald Gene Simmons w zamknięciu przesiedział 7 lat i dopiero 31 maja 1999 roku Bill Clinton podpisał dokument autoryzujący wykonanie wyroku, a miało to miejsce 25 czerwca 1999 roku, czyli na moment przed 50. urodzinami Ronalda. I moi kochani, to już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszą historię. Z mojej strony chciałabym Wam życzyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt. Niech ten czas będzie czasem odpoczynku, a także odnowy i odbudowy. Serdecznie dziękuję również moim patronom, ponieważ koncepcja, że gdzieś tam jest ktoś, kogo nawet nie znam osobiście, a kto wierzy w moją pracę i chce ją wesprzeć, jest dla mnie po prostu magiczna i niesamowita. Także bardzo dziękuję, że uwierzyliście w ten kanał i że tu jesteście. I oczywiście last but not least chciałabym podziękować wszystkim regularnym oraz nowym widzom na tym kanale, ponieważ bez Was ten kanał przecież w ogóle by nie istniał. Bardzo cieszę się, że chcecie mi towarzyszyć w tych opowieściach, często zresztą trudnych, ale i na trudne tematy trzeba rozmawiać. Także jeżeli Wam się podobało, jeżeli chcecie wesprzeć kanał, któremu zresztą YouTube ostatnio pięciokrotnie ucina zasięgi, to możecie na przykład zostawić komentarz. To na pewno jest znak dla algorytmu, że film jest wartościowy.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się bezpiecznie, napełnijcie brzuszki pysznymi potrawami wigilijnymi i słyszymy się już całkiem niedługo. Pa!